Pomagają osoby szczęśliwe, spełnione, których życie jest w pełni zbalansowane i one wtedy mają, i to jest takie bardzo zdrowe pomaganie, oni wtedy mają przestrzeń do tego, żeby dać coś innym ludziom.
Dzień dobry. Moimi gośćmi są dzisiaj pani Marta Noryśkiewicz, psycholog, psychoterapeutka, osoba, która prowadzi wiele rodzajów różnych terapii, i pan Robert Lipka, antropolog. Może to się wydawać dziwny zestaw, prawda? Ale nie bez powodu tak dobrałam dzisiaj naszych gości, a mówić będziemy o pomaganiu. Na ten pomysł wpadłam wówczas, kiedy byłam na konferencji prasowej, właśnie gdzie gościem była pani Marta. Była to konfer- konferencja dotycząca przeszczepu szpiku. I pani Marta wśród wielu swoich wypowiedzi, które zrobiły na mnie duże wrażenie, powiedziała między innymi coś takiego, nie wiem, czy dobrze zacytuję, że nasz mózg jest ukierunkowany na pomaganie. I bardzo często może być tak, że właśnie to pomaganie może być po prostu terapią. Pani Marto, o co chodzi właśnie z tym pomaganiem? Czy to znaczy, że pomaganie mamy we krwi, że rodzimy się yy, chcąc pomagać? Jak to jest?
No, sprawa jest bardzo złożona. Na pewno moja wypowiedź nawiązywała do takiej, takiej części, do takiej części w mózgu, którą mamy w korze przedczołowej, to są neurony lustrzane. Neurony lustrzane pomagają nam odczuwać empatię, pomagają nam odczuwać sytuację, w której jest druga osoba. Możemy to oczywiście również nawiązać do, do pomagania, bo kiedy ja czuję, nie uczestnicząc w tym zdarzeniu, ale widzę na przykład, jak ktoś na ulicy kopie psa, ja nie muszę uczestniczyć w tym zdarzeniu, nawet nie jestem tym psem, ale aktywuje się u mnie olbrzymia, no, olbrzymie pokłady empatii, bo ja jakby współodczuwam, widzę, więc to empatia, jak również to wszystkie, wszystkie emocje, które za tym idą w sytuacji takiej sceny, pomagają mi zareagować i pomagają mi coś zrobić, więc, no ale to jest jeden aspekt, oczywiście nasz aspekt budowy naszego mózgu, na, na to pomaganie złożone. To jest bardzo złożona sprawa i wpływa jeszcze bardzo wiele różnych aspektów.
Panie Robercie, i z tym samym pytaniem do pana, jako antropologa. Czy my rodzimy się z tą chęcią pomagania?
Rzeczywiście, kiedy rodzi się młody osobnik z gatunku Homo sapiens sapiens, czyli naszego, to muszę powiedzieć, że w mózgu nie ma ani dobra, ani zła. Natomiast jest wyposażenie genetyczne, pewnie popędy, instynkty, które mogą być wykorzystane w obydwu kierunkach.
To już jest sprawa kultury i wychowania społecznego, socjalizacji, ale generalnie zło i dobro na poziomie biologii nie istnieje, jest wyposażenie człowieka stadnego i społecznego, a więc kooperującego. To był bardzo dobry przykład mojej przedmówczyni z psem. Rzeczywiście, jak się człowiekowi zniszczy, uszkodzi korę przedczołową, będzie zdolny do niezwykłych, drastycznych czynów. A kultura? Tak, u mnie też się empatia budzi, kiedy widzę prześladowanego psa. Ale w Chinach drugi Chińczyk może powiedzieć, bij go mocniej, będzie smaczniejszy. <laughs> Przypominam, że w języku chińskim zwierzę to jest dosłownie rzecz, która się rusza. I właściwie następuje koewolucja naszych, naszego dziedzictwa genetycznego i kulturowych norm życia społecznego. My łagodniejemy. Z pokolenia na pokolenie, wbrew pozorom, wbrew wojnom, jesteśmy łagodniejsi.
Pani Marto, czyli tutaj właściwie mamy już trochę taką odpowiedź na pytanie, które chciałam zadać. To znaczy, że część osób ma w sobie tę chęć pomagania, a część nie ma, bo zadziałały nie tylko czynniki, które mamy w mózgu, ale jakieś kulturowe, prawda?
Tak, wpływ kulturowy.
Czy można określić jakoś człowieka osobowościowo, który tę chęć pomagania w sobie ma?
Mhm. Można. Nie wiem, czy tutaj dokładnie odniosę się do osobowości, ale odniosę się na pewno do emocji. I teraz badania, akurat najświeższe badania są z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy właśnie bardzo dużo uchodźców z Ukrainy przyjechało do Polski i nastąpiło wśród Polaków takie właśnie pospolite ruszenie, wszyscy pomagali tak jak mogli. Te, to zjawisko jakby zapoczątkowało badania nad pomaganiem. I to są najnowsze informacje. To nie jest nic odkrywczego, ale okazuje się, że pomagają osoby szczęśliwe, spełnione, których życie jest w pełni zbalansowane i one wtedy mają, i to jest takie bardzo zdrowe pomaganie, oni wtedy mają przestrzeń do tego, żeby dać coś innym ludziom, żeby trochę wyjść z tego swojego poziomu ego, wyjść z tej swojej koncentracji na siebie i dać coś innym. To jest bardzo um, piękne i zdrowe pomaganie. Natomiast osoby, które są nieszczęśliwe, smutne, złość jest dużą blokadą, stoi na przeszkodzie do pomagania, wtedy bardzo sfokusowane są na siebie, no i trudno jest im zrobić ten krok w kierunku innych ludzi. W ogóle trudno, trudno się im połączyć z innymi ludźmi. Natomiast e, osoby, które są połączone ze światem, połączone z naturą, pogodzone ze sobą, nie ma to związku z, ze statusem finansowym, bo szczęście nie zależy od statusu finansowego. Te osoby nie, nie dają szczęścia.
Pieniądze szczęścia nie dają.
Przez chwilę i dają naj, najbardziej ubogim, ale potem to też się habituje po jakimś czasie.
Mhm.
Zatem y, to są osoby po prostu bogate wewnętrznie, Także pomagają te osoby, które są na pewnym poziomie rozwoju swojej świadomości. Mają z czego też pomagać, prawda? Mają z czego też dawać, mają jakieś swoje zasoby, a to jest połączone również z poczuciem szczęścia i, i równowagi.
Czyli najpierw należałoby być szczęśliwym, a potem dopiero mieć w sobie chęć pomagania. Jak na to patrzy antropolog?
Ja mogę tylko przyklasnąć słowom, a wypowiedzianym przed chwilą, ale podstawowa uwaga jest taka. Tak, altruizm jest cechą charakterystyczną naszego gatunku. Nawet jeżeli analizujemy strategie życiowe osobników naszego gatunku, to umiarkowany altruizm jest bardzo dobrą strategią. Oczywiście to nie wnika w tym, w to, co się, co jest przedmiotem zainteresowania psychologii. Natomiast rzeczywiście mamy duszę społeczną, bo jesteśmy gatunkiem społecznym. Koniec, kropka. Jeśli nie pomagamy, to zamykamy się w świecie, gdzie kryzysy będą gorsze osobowościowo.
A czasami się słyszy, że człowiek dobry to człowiek głupi na przykład. Czy coś w tym jest?
Nie, jedno z drugim nie ma wiele wspólnego.
Mhm.
Znaczy, dążymy do zajęcia wyższych miejsc w hierarchii społecznej, czyli gromadzimy moc społeczną, socjologiczną, się różnie nazywa, ale jeśli ktoś podzieli się kawałkiem chleba, to jest mądrzejszy. Pieniądze szczęścia nie dają, niektórzy dopowiadają, ale lepiej pozwalają się bez niego obyć.
Mhm.
Ale lepiej być szczęśliwym. Badania amerykańskie są bardzo fajne, pokazują, że bogaty człowiek nie jest szczęśliwy aż tak, jak ten niezbyt. Musimy mieć pieniądze, musimy mieć pewne, pewne zasoby materialne, żeby przeżyć, żyć normalnie, bez lęku, stresu, ale jeśli w nasze życie wchodzą uśmiechnięci inni ludzie, to nas to dźwiga do góry. Proste, piękne badania, jak byłem na stażu w Ameryce, a polskiego pochodzenia Amerykanie bardzo często kończą swój majątek na poziomie jakichś dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No to było dwadzieścia lat temu, kiedy tam byłem. Dlaczego? Bo na tym poziomie bogactwa przyszły milioner, nadal ojciec gra rolę ojca.
Kończy się szczęście. Mhm.
Bierze dzieci na kolana, interesuje się, jak było w szkole, a kiedy firma zeje mu czas do końca, to go nie ma w domu.
Mhm.
To, co psychologia też pewnie w czasie terapii widzi. Dzieci ojcem zimnym, pozbawiony ojca z powodu pracy, wyjazdu, oddelegowania, mają gorzej.
Mhm. Pani Marto, a wróćmy jeszcze do tej konferencji, w której pani uczestniczyła. Tam wypowiadali się biorcy i dawcy.
Mhm.
Jeśli chodzi o dawców, to po prostu to było bardzo wzruszające.
E, oni podkreślali, ile oni właśnie mm, uzyskali dobrego, co im dało to pomaganie. I gdybyśmy to teraz przenieśli na taki grunt bardziej ogólny, co w ogóle daje człowiekowi pomaganie? I pani stwierdziła, że można to traktować jako terapię, prawda?
Tak, jak najbardziej.
Co daje dawcy pomaganie?
Mhm.
Nie dawcy szpiku, tylko w ogóle.
Jasne.
Mhm.
Ciężko to nawet wyrazić słowami. To po prostu trzeba zacząć doświadczać w jakichś, być może jakichś małych obszarach. Natomiast co może dać pomaganie? Daje całą masę, po prostu to jest samo złoto. Na przykład, kiedy pomagam, mam większe poczucie sprawstwa. Kiedy pomagam, mam większe poczucie sensu. Kiedy pomagam, czuję, że mogę coś dać światu, a więc widzę w sobie większą wartość. Kiedy pomagam, odwracam uwagę od siebie, od swojego ego, <laughs> wychodzę ze swojej perspektywy i jestem bardziej połączona z innymi ludźmi, z całym światem. Kiedy pomagam, dosłownie otwieram swoje serce, doświadczam czasami nawet uczuć wyższych. Właśnie altruizm jest jednym z uczuć wyższych, które są, wyróżniają nas właśnie na przykład od zwierząt, a to dosłownie zbie-, zbie-, zmienia biologię w naszym ciele, więc to jest taka, czujemy się szczęśliwi, dumni, sprawczy. Ym, właśnie mamy to, odczuwamy to poczucie sensu, widzimy, że możemy dołożyć jakąś cegiełkę do jakiegoś aspektu życia, więc to jest naprawdę prze-, przepiękne uczucie.
A czy nie macie Państwo wrażenia, że jednak w naszych czasach ta chęć pomagania jakby no, stała się taka, nie powiem mało widowiskowa, ale jakby lekceważona nawet? Czy to nie jest, panie Robercie, coś takiego?
Nie, może jeszcze mała poprawka. <clears throat> Od reszty zwierząt altruizm nas nie różni. Samiec zebry w obronie młodych potrafi popełnić samobójstwo w paszczy
Jasne, dobrze,
Tak?
lwa.
dobrze, rzeczywiście. To
Mhm.
Ale rzeczywiście altruizm jest naszą cechą gatunkową.
ja tak samo, tak, ale rzeczywiście w zwierzętach coraz więcej
Mhm.
Tak.
widzimy i zwierzęta, widzę, że tu bardzo oboje chyba lubimy i kochamy zwierzęta, bo,
Tak.
Wobec tego,
bo to jest...
Ja jeszcze złośliwie dodam, że smaczne zwierzęta też lubię.
co się... <laughs> Wobec tego, co się...
Ja mniej. <laughs>
Ale ma pani rację.
Mhm.
Eee, altruizm na pokaz nie jest prawdziwym altruizmem, tak. bo altruizm to jest budowanie pełni człowieczeństwa.
Mhm. Ale co się z nami, co się z nami jako z ludźmi dzieje, że jednak, no przynajmniej jak ja obserwuję, ta chęć pomagania zanika w nas.
Altruizm nie, nie zamyka.
Nie?
Nie, ja uważam, że nie. Coraz bardziej widzę raczej takie Eksportowe formy pomagania, czyli pomoc na pokaz, żeby były ładne filmiki. Albo żeby wszyscy mówili, o, jak on pomaga, to nie, to nie jest złe wcale. Ale to nie jest jeszcze to, o co chodzi. Nagać jeden przykład, to być może wielu dotknie. Pomoc Afryce. Wiele misji, wiele osób się angażuje, budują studnie. Niby dobrze. A jaki jest efekt tego? No, jedno z najbiedniejszych państw świata, Czad, ma sześć porodów na kobietę.
No różny właśnie. Mhm.
Czyli przykładają rękę do tego, żeby powstała fala demograficzna, która może zalać świat, a nie mają podstaw utrzymania. Paradoksalnie być może Chiny lepiej pomagają, czarnej zwłaszcza Afryce tak zwanej, bo budują tam fabryki. Daje się wędkę, a nie rybę. No i to jest, tak powiem, trzeba myśleć. Dla tych, którzy nie chcą myśleć nad altruizmem, to miałbym taką radę. Zostań krwiodawcą.
No i ostatnie pytanie dla Państwa.
Naprawdę.
To samo dla pani Marty, to samo dla pana Roberta. Jak wobec tego pomagać na co dzień po prostu? W jaki sposób? Czy pomocą może być uśmiech, czy coś konkretnego? Pani Marto, jak pomagać, żebyśmy my czuli się szczęśliwi pomagając, a jednocześnie osoba, której pomagamy, nie czuła się upokorzona, zażenowana tą pomocą?
Ja, no można y, zrobić taką listę w ogóle, bo mhm. tych sposobów pomocy jest cała masa. Można wziąć torbę plastikową, iść do parku i pozbierać śmieci. Wtedy żadna trzecia osoba nie jest w to zaangażowana, jednak robię coś dla dobra innych i dla natury naszej.
Mhm.
Y, możemy, bądźmy uważni na innych ludzi, obserwujmy, wyjdźmy trochę właśnie poza obserwację nas samych, obserwujmy, czego ludzie potrzebują, czego potrzebują nasi sąsiedzi. Można wyprowadzić komuś psa, podlać kwiatki, zapytać się, wysłuchać ko- chociażby kogoś, prawda? Uwaga jest takim strasznym deficytem, ludzie tak bardzo potrzebują uwagi, nie dostają tej uwagi. Więc to wcale nie musi być jakaś pomoc materialna, nie musi to być nawet jakaś pomoc związana z jakimś naszym fizycznym wysiłkiem. Można y, przesłać komuś miłego es em esa, tak? Jak się czujesz, miłego dnia. To są naprawdę bardzo, technologia nam to teraz bardzo ułatwia. To po prostu tak naprawdę liczy się intencja, czy, czy, czy naprawdę chcę pomóc, czy chciałabym wejść w to doświadczenie, a pomysłów znajdzie się naprawdę y, cała masa, co można robić. Wydaje mi się, że im mniej spektakularna pomoc, tym daje więcej benefitów.
Więcej.
Tak, nie musi być naprawdę nic spektakularnego.
Mhm.
To może być po prostu drobna rzecz.
To nie musi być worek prezentów.
Nie, w ogóle z prezentami, z obdarowywaniem prezentami w ogóle bym tego też nie łączyła, że to są dwie zupełnie oddzielne takie kategorie y, procesów, więc...
Mhm. Mhm. Panie Robercie, jak pomagać?
Wsparcie jest wielowymiarowe. To nie tylko właśnie ten worek prezentów, ale wsparcie społeczne to jest właśnie od uśmiechu począwszy do pomocy w przezwyciężeniu pewnego kryzysu, który u kogoś może nastąpić.
Mhm.
Tak naprawdę jest to walka z samotnością. To jest chyba w tej chwili największe zagrożenie, zwłaszcza dla seniorów.
Tak.
Wbrew pozorom te urządzenia komunikacji nowoczesnej oddzielają ludzi od siebie. Patrzę, jak teraz młodzi ludzie ze sobą rozmawiają, no, siedzi na murku dziesięciu i każdy patrzy w smartfon. Nic dobrego z tego nie wyjdzie. Zresztą widać w innych badaniach, że trochę głupieją.
No i to jest temat na następne spotkanie.
Prawdę mówiąc, zakończyłbym takim buddyjskim powiedzeniem.
Mhm.
Kiedy uczeń jest gotów, mistrz się znajdzie. Jak jesteś gotowy do pomocy, znajdziesz na pewno.
Super.
Mm, dokładnie tak.
Dziękuję bardzo. Gośćmi moimi była pani Marta Noryśkiewicz, psycholog, psychoterapeutka i pan Robert Lipka, antropolog kultury.
Dziękujemy.
Tak?
Tak, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.